Znajdujemy się w małej winnicy. Krzew winorośli jest coraz częściej sadzony w ogrodach przydomowych. Dzieje się tak z dwóch powodów. Z powodu zmian klimatycznych oraz z tego tytułu, że mamy do dyspozycji coraz ciekawsze odmiany. Hodowla w ostatnich latach zanotowała znaczący postęp i te odmiany dobrze się w naszych warunkach udają. Winorośl jest rośliną, która wymaga systematycznego, corocznego cięcia. Jest bardzo ważne dla tej rośliny, dlatego że poprzez cięcie nadajemy odpowiednią formę, czyli wysokość pnia, wielkość rośliny, regulujemy siłę wzrostu i plonowanie roślin, poprawiamy jakość owoców, polepszamy zdrowotność krzewu, dlatego że eliminujemy część pędów, te, które pozostają, są lepiej oświetlone, krzew jest mniej narażony na rozwój chorób grzybowych. I wreszcie bardzo ważna funkcja w ogrodach, potrafimy zapewnić poprzez cięcie odpowiednią aranżację, czyli dostosować wygląd krzewu do innych roślin, do elementów architektury ogrodowej, czyli pergoli, altan, czy też formować różnego rodzaju szpalery. Jak zbudowany jest krzew winorośli? Przede wszystkim winorośl jest rośliną wieloletnią. Odmiany dobrze dostosowane do naszych warunków klimatycznych. Krzew żyje nawet 60-80 lat. I zanim przystąpimy do samego cięcia, przyjrzyjmy się, z czego składa się część nadziemna krzewu. Składa się ona z tak zwanych części szkieletowych, czyli pnia i wieloletnich stałych ramion. Na ramionach znajduje się z reguły obrost młodszych pędów. Dla nas najważniejszą częścią są tak zwane pędy zdrewniałe, czyli łoza. Często następuje pytanie, czy to są pędy roczne, czy dwuletnie. Otóż <clears throat> z pąków spoczynkowych, które znajdują się na łozie, wyrastają wiosną latorośle i one po zdrewnieniu zamieniają się właśnie w te łozy. Po przezimowaniu tak naprawdę stają się pędami drugorocznymi. One są szczególnie ważne, dlatego że z tych pąków spoczynkowych, które znajdują się na łozie, rozwijają się latorośle. Na nich znajdują się liście, kwiatostany, a później grona. Z reguły jest tak, że staramy się, aby łoza nie wyrastała wprost z ramion czy z pnia, a z tak zwanych sęczków, czyli to są pędy w różnym wieku, które łączą części szkieletowe z naszą łozą. Cięcie dzielimy na formujące, stosowane jest na młodych roślinach i służy wyprowadzeniu pnia i tych pozostałych części szkieletowych. Następnie jest to cięcie odnawiające.
Kiedy mamy już uformowany krzew i chodzi nam o wymianę pędów owocujących, czyli wykonywane jest na bieżąco co roku. Chodzi o to, aby pędy, które wydały owoce, usunąć i przygotować następne, które wydadzą latorośle, a na nich uzyskamy plon. Cięcie reguluje siłę wzrostu pędów i plonowanie. I aby zapanować nad krzewem i owoce były odpowiedniej jakości, ta liczba pędów powinna być ściśle określona. I z reguły to jest tak, że na metrze bieżącym szpaleru czy na metrze kwadratowym zajętym przez uprawę pozostawiamy od 4 do 10 latorośli z owocami. Aby tę liczbę uzyskać, z reguły pozostawiamy na tym metrze szpaleru czy na metrze kwadratowym nieco więcej pąków spoczynkowych, powiedzmy od 5 do 10, 11. Istnieje także cięcie sanitarne, jeżeli mamy pędy uszkodzone czy mechanicznie, na przykład przez wiatr, przez grad, choroby lub szkodniki. Istnieje jeszcze jeden rodzaj cięcia, jest to tak zwane cięcie odmładzające. Jeżeli mamy do czynienia ze starymi krzewami czy z krzewami zaniedbanymi, które nie wyglądają estetycznie, to wtedy czasami wykonujemy cięcie bardzo silne, usuwając większość części szkieletowych i wtedy praktycznie rozpoczynamy formowanie krzewu na nowo.